BIZAK, w piątek spotkasz się na boisku z Piotrem Włodarczykiem, z którym w Ruchu Chorzów stworzyłeś zgrany duet napastników. Jak sądzisz, jak będzie wyglądało to spotkanie po latach?
Miejmy nadzieję, że nie będziemy teraz zgrani akurat. Oczywiście my jedziemy po zwycięstwo, jak w każdym meczu chcemy grać. Mamy nadzieję, że podtrzymamy przynajmniej tą pasę na wyjeździe bez meczu przegranego. No Piotrka na pewno znam z dobrych czasów w Ruchu Chorzów. Było kilku zawodników, z którymi się dobrze grało. Ja uważam, że trzeba troszkę czasu, żeby się zgrać jako napastnicy, czy jako pomocnicy napastnicy. Akurat nam wychodziło wtedy to akurat chyba dobrze i będzie się miło spotkać po chyba kilku latach, któreśmy się akurat nie spotkali.
Miał on coś z tego pseudonimu Nędza?
No miał, muszę powiedzieć, miał akurat, to wymyślił chyba trener Lenczyk na niego, jak się nie mylę, że jakoś Nędza był akurat drobny, chudy, kazał mu chyba więcej jeść i masy nabrać, bo jak chyba wtedy pamiętam, a z Legii Warszawa do Ruchu, to wyglądał mizernie i tak jakoś trener Lenczyk go nazwał Nędza i to się przyjęło i to akurat te jego przezwisko zostało do dziś.
Wracając do samego meczu z Bałtykiem Gdynia, GKS Tychy chyba nie patrzy na to, że Bałtyk nie wygrał jeszcze żadnego meczu ligowego, tylko na to, żeby zagrać jak najlepiej i zgarnąć 3 punkty, przełamać się, wyjść na prostą.
Znaczy ja mam nadzieję, że na pewno podtrzymamy te mecze wyjazdowe bez porażki. Na pewno jedziemy tam po zwycięstwo, jak w każdym meczu gramy o zwycięstwo. Na pewno trzeba znowu zmazać tą plamę, którą żeśmy zrobili z Nielbą Wągrowiec. Całkowicie chyba na ten mecz nie wyszedł. No, miejmy nadzieję, że pojedziemy tam i odbudujemy się troszeczkę psychicznie i wyjdziemy na prostą.